Witam Państwa bardzo serdecznie na sesji Rady Miejskiej. Witam Pana Burmistrza, witam Pana Sekretarza, Panią Skarbnik, wszystkich radnych, gości. Otwieram 31. sesję Rady Miejskiej. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Przedstawię Państwu teraz porządek obrad. W punkcie pierwszym otwarcie stwierdzenie prawomocności obrad. W punkcie drugim rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach 2.1 zmiany uchwały budżetowej miasta Bukowno na 2016 rok nr 21/139/2015 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 29 grudnia 2015 roku. W punkcie 2.2 zmiana uchwały nr 21/140/2015 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 29 grudnia 2015 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Bukowno na lata 2016-2023. W punkcie trzecim zamknięcie obrad. Czy ktoś z Państwa radnych, ewentualnie ze strony burmistrza, chce wnieść coś do porządku obrad? Jeżeli nie, to przystępujemy do realizacji. Przechodzimy do punktu 2.2. Rozpatrzenie projektu uchwał w sprawach. W punkcie 2.1 mamy zmianę uchwały budżetowej miasta Bukowno na rok 2016 nr 21/139/2015 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 29 grudnia 2015 roku. W związku z tym, że przed chwilą odbyła się Komisja Budżetu, myślę, że Pani Skarbnik już przedstawiła wszystko, komisja zaopiniowała projekt pozytywnie. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Jeżeli nie, to przystępujemy do głosowania. Zamykam dyskusję. Pan Leopold Derda.
Jestem za.
Edmund Gmitruk, jestem za. Pani Barbara Kowalska.
Jestem za.
Pani Grażyna Kowina-Świderek.
Jestem za.
Pani Magdalena Kubańska.
Jestem za.
Pani Anna Labisko.
Jestem za.
Pan Sylwester Majda.
Jestem za.
Pani Barbara Maj.
Jestem za.
Pani Justyna Markiewicz.
Jestem za.
Pan Jerzy Rosa.
Jestem za.
Pani Zofia Skałka.
Jestem za.
Pan Krzysztof Strój.
Jestem za.
I pan Jarosław Tomczyk.
Wstrzymuję się.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 12 głosów za, 1 wstrzymujący się. Przystępujemy do punktu 2.2. W punkcie tym mamy zmiana uchwały nr 21/140/2015 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 29 grudnia 2015 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Bukowno na lata 2016-2023. Uchwała również przed chwilą została omówiona na komisji. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania.
Pan Leopold Derda.
Jestem za.
Edmund Gmitruk, jestem za. Pani Barbara Kowalska.
Jestem za.
Pani Grażyna Kowina-Świderek.
Jestem za.
Pani Magdalena Kubańska.
Jestem za.
Pani Anna Labisko.
Jestem za.
Pan Sylwester Majda.
Jestem za.
Pani Barbara Maj.
Jestem za.
Pani Justyna Markiewicz.
Jestem za.
Pan Jerzy Rosa.
Jestem za.
Pani Zofia Skałka.
Jestem za.
Pan Krzysztof Strój.
Jestem za.
I pan Jarosław Tomczyk.
Wstrzymuję się.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 12 głosów za, 1 wstrzymujący się. Dziękuję bardzo. Przystępujemy do punktu trzeciego. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej. Dziękuję Państwu bardzo.